Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku z gry No Man's Sky. Dzisiaj trochę taki odcinek nietypowy, bo chciałam Wam pokazać prezentację i taką troszkę może pogadankę na temat przyszłości No Man's Sky, a głównie oczywiście na temat tego, jak ona mogłaby wyglądać i moich pomysłów na jakieś tam do ulepszenia do gry, czy nowości, które można by wprowadzić, które by sprawiły, że gra będzie może ciekawsza albo bardziej przyjazna użytkownikowi, tak to nazwijmy. I bardzo jestem ciekawa, co wy na ten temat myślicie i czy się zgodzicie z moimi pomysłami, czy może macie jakieś inne nowe pomysły. I zachęcam Was po prostu do komentowania, zostawienia komentarzy. Podzieliłam sobie tutaj te nowości, jakie by moim zdaniem można było wprowadzić do gry na trzy kategorie i będę je z Wami po kolei omawiać. Pierwsza kategoria to ulepszenia, czyli ulepszenie systemów, które już w No Man's Sky są, ale moim zdaniem można byłoby je trochę zmodyfikować albo właśnie ulepszyć tak, żeby no, spełniały lepiej swoje funkcje. I pierwszą rzeczą, którą e, chyba wszyscy gracze No Man's Sky najbardziej są rozczarowani i też na którą bardzo czekają, jest automatyczne przenoszenie ekwipunku. To znaczy, mamy w ostatnich aktualizacjach dodano sortowanie ekwipunku, czyli możemy ułożyć sobie przedmioty, które mamy w ekwipunku w jakiejś tam określonej kolejności. Możemy je przefiltrować i na przykład ułożyć je alfabetycznie, albo możemy je ułożyć pod względem rodzaju przedmiotu. Natomiast ciągle brakuje jakiegoś przycisku, który by pozwolił na automatyczne przenoszenie ekwipunku pomiędzy na przykład naszym kombinezonem a magazynami, kontenerami, albo pomiędzy kombinezonem a statkiem. I w momencie, kiedy jesteśmy w tej grze na endgame'ie, no tych przedmiotów możemy zbierać mnóstwo i mamy ich mnóstwo. Nawet niektórzy specjalnie znajdują albo kupują statki po to, żeby tylko one służyły jako magazyn podręcznych rzeczy.
Żeby w każdej chwili można przywołać taki statek i skorzystać z tego magazynu. I właśnie tu bardzo moim zdaniem by się przydał przycisk. Jeśli w tym ekwipunku statku już mamy dany przedmiot, no to za jednym przyciskiem one by się mogły stakować. Tak jak to na przykład jest w Minecrafcie rozwiązane, tak jak to jest rozwiązane na przykład w Stardew Valley, jeśli ktoś grał, to pewnie kojarzy, tam jest przycisk, gdzie można mm, po prostu automatycznie do skrzynki wrzucić i przedmioty się stakują. No to myślę, że to jest rzecz, która by ucieszyła wielu, wielu graczy No Man's Sky. Kolejne jest ulepszenie albo w ogóle naprawienie manipulatora terenu. Ten tryb broni, gdzie możemy robić po prostu jaskinie w, w terenie albo nadbudowywać sobie ten teren, no jest kompletnie zbagowany. Kiedy na przykład sobie wykopiemy taką jaskinię, to po pewnym czasie ten teren znów wraca do początkowego stanu. On zarasta, czyli nie możemy sobie zrobić na tą chwilę bazy w wykopanej przez nas jaskini. Musimy korzystać z jaskini, które jakby są już w grze na danej planecie. To jest często problem dla nowych graczy, którzy budują swoją pierwszą bazę, budują ją dosłownie na ziemi, przygotują sobie, wyrównają teren, a jak wrócą do gry po jednym dniu czy po tam kilku dniach, to baza jest z powrotem zarośnięta terenem. Kolejna rzecz to system towarzyszy, który uważam, że przydałoby się rozbudować. Można mieć towarzyszy, można sobie adoptować zwierzęta na danych planetach, ba, nawet można je rozmnażać, modyfikować genetycznie, ale ten aspekt i ten system modyfikowania genetycznego jest moim zdaniem tak niejasny, że na pewno tutaj przydałoby się jakieś ulepszenie, większe wytłumaczenie, może y, poprawienie jakichś bugów związanych z towarzyszami, tak żeby to było bardziej zrozumiałe, żeby miało ręce i nogi, żeby można było na przykład hodować swoich towarzyszy w swojej bazie, jakiś może tak tego typu system. Kolejna kategoria nazywa się nowe więcej, dlatego że tutaj chciałabym powiedzieć o rzeczach, które być może już istnieją w grze, ale fajnie by było dodać nowe z tej kategorii, albo no po prostu więcej. Czyli na przykład więcej opcji wyglądu postaci. Zawsze to jest na plus, jeśli dodają jakieś nowe opcje wyglądu. Na przykład nowe głowy albo, mm, albo kombinezony. Ja mi się marzy takie coś, żeby dodali jakąś, jakieś głowy, które są bardziej kobiece trochę, bo wszystkie <laughs> głowy, które mamy do tej pory, one są albo zupełnie neutralne, albo takie, no, trochę potworkowe. <laughs> A ja bym chciała coś ładnego. I teraz z tym wiąże się mój kolejny pomysł, czyli frakcja pięknych kosmitów. Jakby wymyślili coś, czego jeszcze nie było, na przykład świecących kosmitów, albo jakichś, nie wiem, jaskrawych, albo nie wiem, pastelowych, albo jakichś takich, no żeby to ładnie wyglądało. To myślę, że byłoby to ciekawe. Świecący kosmici. Tacy, takie smukłe postacie jakieś, coś w tym stylu. Tak samo z opcjami budowania bazy. Na razie w budowaniu bazy to mamy jakieś tam kilka rodzajów. Może być baza drewniana, może być kamienna, może być z jakiegoś materiału sztucznego, ale dla mnie wciąż to jest mało różnorodności. I fajnie by było, żeby właśnie to jeszcze bardziej rozszerzać z nowymi patchami, żeby dodawać te możliwości i opcji, opcje, bo budowanie w No Man's Sky naprawdę jest całkiem fajnie zrobione i myślę, że mogłoby być no po prostu jeszcze lepsze i bardziej różnorodne. Fajnie by było też, gdyby tutaj, jeśli chodzi o budowanie bazy, zwiększyli na przykład teren, jaki, jaki baza może mieć, żeby można było budować super ogromne bazy, żeby, i ponieważ jest limit elementów, które można w bazie umieścić, żeby nad tym też popracować, że można tutaj jeszcze więcej elementów dodać, żeby te bazy były bardziej szczegółowe, bardziej takie urządzone. No i oczywiście jakieś różne inne meble, style mebli na przykład. Mamy styl taki kosmiczny, yy, sztuczny, mamy styl drewniany trochę taki, jakiś taki. Yy, Fajnie by było, gdyby tego było po prostu więcej, większy wybór. To by mi się spodobało. Nie wiem, co wy na ten temat sądzicie. Dajcie znać. Kolejny punkt, To rerun ekspedycji, czyli można by to zrobić na zasadzie w ogóle nowego trybu gry, tak jak mamy tryb survival, tak jak mamy tryb hardcore, mamy tryb ekspedycji aktualnych, które się dzieją. Można by dodać jakiś kolejny tryb, gdzie po prostu byłyby dostępne wszystkie ekspedycje z przeszłości i można by było sobie wybrać, którą ekspedycję chcielibyśmy przejść i zdobyć z niej zaległe nagrody. Mm, wiem, że tutaj twórcy czasami przywracają jakieś ekspedycje. Najczęściej w okolicach Bożego Narodzenia, w, w okolicach Nowego Roku są te ekspedycje powtarzane i można je wtedy sobie przejść, ale twórcy dają nam jedną konkretną jakąś ekspedycję z przeszłości, na przykład, nie wiem, ekspedycję numer dziewięć. A ja już robiłam ekspedycję numer dziewięć i wolałabym ekspedycję numer dwa na przykład <laughs> zrobić. Więc gdyby w tym momencie, kiedy jest ten rerun ekspedycji na ten nowy rok, powiedzmy, dali opcję wybrania sobie dowolnej ekspedycji chociażby. To już by było fajne, to by dało szansę nawet nowym graczom zdobyć przedmioty, które były po prostu wcześniej. I następna opcja to multiplayer, czyli po prostu tryb y, w, dla wielu graczy, który jest kompletnie zepsuty w No Man's Sky. No może powiedzmy nie zepsuty, ale bardzo, bardzo ograniczony w tej chwili. A to mogłoby być naprawdę świetną, świetną okazją na zmianę rozgrywki, na rozbudowanie całej rozgrywki. Naprawienie trybu multiplayer i dodanie tutaj nowych rzeczy też myślę pod kątem gry Light No Fire, która jest y, zapewne w produkcji. Po prostu myślę, że wprowadzenie multiplayera porządnego do No Man's Sky naprawdę by przyciągnęło wiele osób. I na przykład systemy zostawiania wiadomości, prezentów, czyli jak odwiedzamy bazę innego gracza, możemy mu gdzieś, nie wiem, jest jakaś skrzynka pocztowa, możemy mu tam zostawić jakąś miłą wiadomość, że fajna baza, albo o jak ładnie zrobiłeś ten pokój, albo coś takiego, coś fajnego, miłego, jakaś wiadomość do gracza, albo nawet wręcz zostawić jakiś prezent. Można by zrobić tutaj też system, gdzie my mielibyśmy jakiś benefit z tego zostawiania prezentu, czyli zostawiamy wiadomość albo prezent i w zamian dostajemy coś, na przykład nanity. To by, myślę, zachęcało wiele osób do odwiedzania innych baz i po prostu oglądania tego, co można innego w bazie zbudować i zrobić. W tej wersji multiplayer można by było wprowadzić też coś takiego jak minigry, czyli możliwość tworzenia własnych minigier również. Minigry mamy <laughs> do tej pory możliwość zbudowania jakiegoś tam toru wyścigowego, możemy zbudować, nie wiem, grę w piłkę nożną, czy coś w rodzaju, może coś w rodzaju y, golfa, trafianie piłką do dziury. Myślę, że takie opcje w grze są i można to zrobić z dostępnych elementów, ale tworzenie własnych takich minigierek albo jakaś większa też różnorodność, inne rodzaje tych minigier, które sami możemy zbudować na przykład w naszej bazie, to by dawało możliwość robienia jakichś konkursów, jakichś, nie wiem, wyścigów, jakichś tutaj yy, rywalizacji, która również przyciągnęłaby, myślę, wielu graczy oraz mogłaby po prostu urozmaicić samą rozgrywkę, dać jakiś cel w grze. Zastanawiam się nad wprowadzeniem może jakichś bossów albo wspólnych instancji do No Man's Sky. To mogłoby być ciekawe, na przykład, żeby przejść taki, powiedzmy sobie, rozbity frachtowiec, tak jak teraz mamy rozbite frachtowce. Gdyby można to zrobić w wiele osób i każdy by dostawał z tego jakieś nagrody, a na, koń- na końcu zna- znalazłby jakiegoś kosmitę i wspólnymi siłami trzeba by było go pokonać. Myślę, że to również by była fajna mm, opcja, fajny twist taki tutaj w tej grze. Takie rzeczy mam nadzieję, że będą <laughs> dostępne w Light No Fire, że tam multiplayer, ponieważ jest ta gra reklamowana jako multiplayer, że tam ten multiplayer rzeczywiście będzie na tyle ciekawy, żeby po prostu zatrzymać ludzi w grze na dłużej i żeby dać jakiś cel, żebyśmy mieli co w tej grze robić.
A jeśli bossy, instancje i społeczność gry, no to oczywiście możliwość robienia jakichś tutaj gildii. Myślę, że to bardzo fajna opcja by była i, i w No Man's Sky, i również w Light No Fire. Mam ja duże nadzieje i oczekiwania pod względem na Light No Fire, no ale co z tego mm, dostaniemy, no to jakby wiadomo, jest zupełnie inna bajka. Nie wiemy, na ile można takie rzeczy też wprowadzić do No Man's Sky w ogóle. E, tutaj technicznie ja wiem i mam świadomość, że to już by było pewnie bardziej skomplikowane, ale pomarzyć zawsze można i rozmawiać o przyszłości, nie precyzując jak odległej przyszłości, można zawsze tutaj zrobić jakieś rozważania na ten temat. Wyobraźcie sobie, gdybyśmy mogli się zorganizować w jakąś gildię, współpracować, to by była fajna opcja też dla wielu graczy. Na ten moment to wszystko. Dajcie mi znać, co o tym myślicie, czy coś wam się tutaj rzuciło w oczy i spodobało szczególnie, albo może uważacie, że gadam po prostu bzdury, to też mi o tym napiszcie, że tego i tego to się na pewno nie da zrobić. Dajcie znać, co można by było fajnego jeszcze właśnie do No Man's Sky wprowadzić, co chcielibyście w tej grze zobaczyć. I na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.